Współpraca z firmą SEO dla wielu klientów wydaje się być małżeństwem z rozsądku, a nie z miłości. To złe podejście, ponieważ jeżeli wychodzisz z takiego założenia, to już na starcie tworzysz dystans we wzajemnych relacjach. Dystans prędzej czy później, a z reguły prędzej, doprowadzi tylko do frustracji, a w konsekwencji tej frustracji do szybkiego zakończenia dopiero co nawiązanej współpracy. Na szczęście można uniknąć takiej sytuacji. W dzisiejszym odcinku dowiesz się, za pomocą jakich metod będziesz w stanie sprawdzić, czy to, co firma SEO mówi, o czym wspomina na swojej stronie firmowej, ma przysłowiowy sens. Dowiesz się także, w jaki sposób analizować opinie, które można znaleźć dzisiaj w różnych miejscach internetu, na Google Moja Firma, na Facebooku czy innych podobnych serwisach. Zaczynamy. Nazywam się Sebastian Miśniakiewicz i pomagam przedsiębiorcom pozyskiwać klientów z wyszukiwarki Google. Jest wiele metod, za pomocą których można sprawdzić firmę SEO. Z roku na rok widzę, że potencjalni klienci są coraz bardziej kreatywni na tym polu. I bardzo dobrze, bo to wymusza stałe podnoszenie jakości usług świadczonych w branży SEO. Niezależnie jednak od tego, na jaką metodę się zdecydujesz, jest kilka, które świetnie się sprawdzają mimo upływu już wielu lat, a w połączeniu ze sobą, jeżeli zdecydujesz się zastosować je wszystkie naraz, stanowić będą swoistą mieszankę wybuchową, której nie oprze się żadna firma SEO, nawet jak będzie bardzo chciała coś zataić. Jakie to są metody? Przyjrzyjmy im się z bliska. Metoda numer 1. Znajomi i partnerzy biznesowi. Żyjemy dzisiaj w bardzo skomplikowanym świecie i potrzebujemy usług wielu specjalistów, potrzebujemy wielu różnego rodzaju produktów, aby móc funkcjonować. Mamy dwie metody wybierania tych specjalistów albo kupowania usług. Albo szukamy ich sami, albo dzwonimy do sprawdzonych partnerów biznesowych, jeżeli to dotyczy działalności gospodarczej, albo do znajomych, jeżeli to dotyczy czegoś, co jest związane z naszym życiem prywatnym. Oczywiście w tym drugim przypadku również może chodzić o działalność gospodarczą. Jeżeli więc szukasz specjalisty od pozycjonowania, skontaktuj się w pierwszej kolejności z Twoim dobrym znajomym, z Twoją dobrą koleżanką. Kto wie, może współpracuje ona właśnie z taką osobą i będzie mogła Ci pomóc w dokonaniu dobrego wyboru. Taki kontakt jest wskazany także i z innego powodu. Jeżeli bowiem porozmawiasz najpierw z dobrze znaną Ci osobą, to uwierz mi, będziesz bardzo dobrze przygotowany do rozmowy ze specjalistą od pozycjonowania, a w wielu przypadkach od zawodowego sprzedawcy, zwłaszcza jeżeli będziesz rozmawiać z dużą firmą SEO.
W dużych firmach SEO bowiem to nie właściciele firm decydują o nawiązywaniu relacji z nowymi klientami. To nie specjaliści SEO podpisują z nimi umowy. W dużej firmie SEO za pozyskiwanie klientów odpowiadają sprzedawcy, którzy bardzo często nie posiadają wiedzy z zakresu pozycjonowania. A to prowadzi później do wielu problemów podczas procesu realizacji umowy. Dlatego zapamiętaj, znajomi i partnerzy biznesowi mogą Ci tutaj pomóc. Jednak chciałbym przestrzec Ciebie przed tym, aby zwracać uwagę tylko na to, co Tobie mówią. Dlaczego? Ponieważ każdy z nas jest inny. Dla jednej osoby ktoś, kto posiada pewne cechy osobowościowe, będzie idealnym partnerem do współpracy. Natomiast w Twoim przypadku może się okazać, że ten partner będzie beznadziejny. Dlatego niezależnie od tego, czy Twój znajomy, czy Twój partner biznesowy wskaże Ci jakąś firmę SEO do współpracy, koniecznie weź telefon i zadzwoń do takiej osoby. Po co? No po to, aby zobaczyć, w jaki sposób Ci się z nią rozmawia. Czy czujesz tą chemię? Czy czujesz, że nawiązałeś już wstępny kontakt z kimś, z kim dobrze Ci się będzie współpracować? W końcu proces pozycjonowania to proces budowania marki, a to jest proces długotrwały, więc i relacja z firmą SEO powinna być długotrwała. Dlatego ważne jest, aby mieć z nią dobry, zdrowy kontakt. Metoda numer 2. Strona firmy SEO. Decyzja o nawiązaniu kontaktu z firmą SEO powinna być decyzją świadomą. Nie powinna wynikać z faktu otrzymania maila, w którym dowiadujesz się, że Twoja strona zajmuje pozycję w wynikach wyszukiwania na x słów kluczowych, a widzę tutaj bardzo duży potencjał, dlatego więc jeżeli znalazłby Pan, znalazłaby Pani chwilę czasu, to z przyjemnością zadzwonię i porozmawiam o możliwościach, jakie może Pani osiągnąć, może Pan osiągnąć, decydując się na współpracę z naszą firmą. Uwierz mi, żaden specjalista nie wyśle do Ciebie takiego maila. Żaden specjalista do Ciebie nie zadzwoni, ponieważ on nie musi w ten sposób pozyskiwać klientów. On pozyskuje klientów świadomych, którzy trafiają do niego albo z polecenia, albo przez jego dobrze zbudowaną stronę firmową. Dlatego więc, zanim zdecydujesz się na nawiązanie kontaktu z taką osobą, wejdź na jego stronę firmową i zwróć uwagę, czy wzbudza Twoje zaufanie, czy jest napisana pod Ciebie, a nie jest tylko laurką firmy SEO. Czy taka strona jasno komunikuje o tym, co, jak i dlaczego będzie wykonywane w ramach prowadzonych działań pozycjonerskich. Czy na stronie znajdziesz informacje o umowie, jaka jest podpisywana, zwłaszcza o czasie jej trwania i trybie rozwiązania. Czy strona przedstawia osoby, z którymi będziesz współpracować? Nie muszą to być od razu galerie zdjęć, w których zobaczysz taką osobę w pracy, w czasie wolnym, na wyjeździe integracyjnym, na wakacjach. Ważne jest jednak, żeby poznać zespół, żeby zobaczyć, kto stoi za daną firmą. A przy okazji dowiesz się, czy rozmawiasz ze specjalistą, czy też z zawodowym sprzedawcą.
Pamiętaj, o czym mówiłem wcześniej. Jeżeli będziesz rozmawiać z zawodowym sprzedawcą, upewnij się, że będziesz mieć również kontakt ze specjalistą SEO, który nadaje co najmniej na takich samych falach jak ów sprzedawca. Jeżeli jednak mogę coś doradzić, koniecznie w umowie zastrzeż sobie, że będziesz mieć kontakt nie tylko z tym nowym specjalistą, ale także i ze sprzedawcą. Na pewno zdarzało Ci się wielokrotnie robić zakupy na targu, kupując warzywa czy też owoce. Jak idziesz na taki targ, to jest tam kilka grup osób. Są osoby takie, które mają wystawione warzywa i owoce, siedzą, patrzą się na ciebie, nic nie mówią. Są tacy wręcz, którzy siedzą sobie, patrząc w telefon komórkowy, no i liczą chyba tylko na to, że ktoś przechodząc zapyta ich, po ile jest dany produkt, albo proszę dać mi 2 kg ziemniaków. Oprócz tych dwóch grup osób, które osobiście staram się unikać podczas robienia tego typu zakupów, są jeszcze dwie inne grupy osób. Obie grupy aktywnie pozyskują klienta, aczkolwiek różnią się między sobą. Grupa pierwsza, aktywnie pozyskując klienta, zachęca mnie do tego, aby podejść do ich stoiska. Rozmowa jest fajna, wszystko się klei, pomidory lądują w siatce, cytryny, cebule i tak dalej. Wracasz jednak do domu i okazuje się, że z 6 pomidorów 2 są zepsute, a z 12 jabłek 3 są obite, a jedno tak, że trzeba je wyrzucić. Zróbmy teraz krok wstecz. Podchodzisz do straganu, wita cię uśmiechnięty sprzedawca, pyta się, czego potrzebujesz, zagaja ciebie rozmową, no i zaczyna ładować. Zaczyna ładować, pakować te pomidory, te jabłka i widzisz, że zwraca uwagę na to, jak one wyglądają. Ba, widzisz wręcz, że pewne jabłka odkłada na bok, a jeżeli chodzi o pomidory, to mówi ci tak: chciał pan 6, dam panu 7, bo ten jeden jest taki lekko ubity, co nie znaczy, że jest zły, ale nie chcę, żeby panu potem żona w domu suszyła głowę. I co? Do którego straganu podejdziesz, kiedy będziesz kolejny raz na takim targu? Do pierwszego, którego właściciel w ogóle się na ciebie nie patrzył. Do drugiego, którego właścicielka zajmowała się swoim telefonem komórkowym, jakby świat nie istniał. Do trzeciego, gdzie gadka była wprawdzie fajna, ale potem część przyniesionych zakupów okazywała się być zepsuta. Czy też pójdziesz do czwartego. Ze stroną internetową jest podobnie jak z owym targiem. Są takie, które są niedopracowane i z takich stron z reguły od razu uciekasz. Są też takie strony internetowe, z których bucha tak wybujałe ego jej właściciela, że z reguły także od razu uciekasz.
Jest też grupa fajnych stron internetowych, które wyglądają teoretycznie tak samo, ale które różnią się podejściem, jakie jej właściciel stosuje w stosunku do swoich klientów. Wiele osób wychodzi z założenia, że bardzo trudno jest odróżnić tych dwóch sprzedawców od siebie. Tego, który sprzedaje nam zepsute jabłka i pomidory, oraz tego, który nie daje nam ich do koszyka, a nawet jeżeli daje, to lojalnie informuje o tym, że one są dobre, ale da nam również jakiś jeszcze inny wartościowy produkt, abyśmy nie poczuli się oszukani. Jeżeli wiesz, czego oczekiwać od firmy SEO, to uwierz mi, chodząc po jej stronie, od razu zobaczysz, z jakim typem sprzedawcy masz do czynienia. Trzeba tylko poświęcić trochę czasu na analizę strony, na zestawienie jej zawartości z tym, na czym zależy Tobie w procesie pozycjonowania, a więc jaki cel chcesz osiągnąć i jeżeli to zrobisz, to prawdopodobieństwo tego, że odezwiesz się do złego sprzedawcy, będzie bardzo zmarginalizowane. Metoda numer 3. Kontakt z firmą SEO. Nawiązanie kontaktu z firmą SEO powinno być poprzedzone wnikliwą analizą jej strony, czyli o tym, o czym rozmawialiśmy przy okazji metody numer 2. Jeżeli już chwycisz za słuchawkę telefonu i zadzwonisz, to zwróć uwagę na kilka kwestii. Po pierwsze, czy jesteś słuchany, czy też słuchasz. Są osoby, które nie pozwalają dojść ci do głosu i opowiadają różne rzeczy o tym, czym się zajmują, a także o tym, kim są. Postaw sobie pytanie, czy zadzwoniłeś po to, żeby słuchać, czy zadzwoniłeś po to, żeby usłyszeć odpowiedź na twoje pytania. Jeżeli chcesz słuchać, okej, słuchaj, ale staraj się słuchać ze zrozumieniem i nie bój się wchodzić w dyskusję, nie bój się przerywać specjaliście, z którym będziesz rozmawiać. Jest to bardzo ważne, ponieważ jeżeli osoba, z którą rozmawiasz, nie pozwoli ci na przerwanie dyskusji, jeżeli nadal będzie chciała mówić o tym, co ona uważa za ważne, no cóż, zastanów się, jak może wyglądać w przyszłości współpraca z taką osobą. Może tak, że będziesz mieć swoje cele, ale ona jednak uzna, że zna lepsze metody dojścia do tych celi, albo też uważa, że twoje cele są bez sensu, a ona uważa, że są inne, znacznie lepsze, na których należy się skupić, zapominając o tym, co jest dla ciebie ważne. Podczas takiej rozmowy zwróć też uwagę na to, czy styl jej prowadzenia jest dostosowany do twojej wiedzy z zakresu SEO. Czy też może czujesz, że druga strona chce się wykazać swoją wiedzą, używając tak bardzo skomplikowanych pojęć i sformułowań, że totalnie nie wiesz, o co chodzi. Przestrzegam cię przed tym, aby dać się złapać w tą pułapkę, ponieważ mówiłem w jednym z poprzednich odcinków podcastu, że pozycjonowanie to nie magia, ale niestety często jest tak przedstawione. Są firmy, które uważają, że jeżeli klienta zakręcą, pokazując mu, jak bardzo zawiłą materią jest pozycjonowanie, to łatwiej będzie im nawiązać z nim współpracę, łatwiej będzie im Skłonić go do podpisania umowy, powiedzmy z rocznym okresem wypowiedzenia. SEO to nie magia. SEO to ciężka praca przy stronie. SEO wymaga współpracy pomiędzy klientem i firmą SEO, a współpraca oznacza, że musicie nadawać na tych samych falach. Zarówno jedna, jak i druga strona musi rozumieć to, co mówi druga albo pierwsza strona. Podczas rozmowy postaraj się uzyskać też zapewnienie, że po podpisaniu umowy nadal będziecie mogli ze sobą porozmawiać, zwłaszcza jeżeli czujesz, że nadajecie na tych samych falach. Możesz także poprosić o to, aby dopisać taką formułkę do umowy, jeżeli zdecydujesz się na podpisanie oczywiście umowy z daną firmą SEO, z którą rozmawiasz. Wiele problemów we współpracy między firmami SEO a ich klientami wynika właśnie z problemów w komunikacji. Dlatego podejmując decyzję o nawiązaniu współpracy z firmą SEO, nie kieruj się tylko tym, kim jest dana osoba, ale także i tym, czy czujesz flow w komunikacji z tą osobą. Ponieważ współpraca w zakresie pozycjonowania bez pozytywnego flow w dzisiejszych czasach nie ma najmniejszego sensu. Metoda numer 4. Opinie klientów. Opinie klientów o danej firmie możesz znaleźć w wielu miejscach w internecie. Znajdziesz je na przykład na stronie firmowej danej firmy, znajdziesz je na wizytówce Google, czyli dzisiaj czymś, co nazywa się tak zwanym profilem firmy w Google. Znajdziesz je też w innych miejscach, na przykład na Facebooku. Jak sprawdzać takie opinie? Przede wszystkim musisz wiedzieć o tym, że to, co czytasz, nie zawsze jest tym, co jest w realu. Opinia o danej firmie nie musi być prawdziwa. Zdarzało mi się widzieć opinie na stronach internetowych, które ewidentnie były zaciągnięte z jakiegoś kreatora i webmaster nie pokusił się nawet o zamienienie ich tak, aby były inne niż opinie, te same opinie, które znajdowały się na innych stronach internetowych jego klientów, stronach, które sam tworzył. Dlatego też ja osobiście najmniej ufam opiniom, jakie znajduję na stronach firm. Dlaczego? No cóż, zastanów się, czy zamieściłbyś na swojej stronie internetowej opinię klienta, który nie był zadowolony z twojej współpracy, opinię klienta, gdzie w takiej współpracy coś poszło nie tak, coś zawaliłeś i klient potem poniósł z tego tytułu albo stratę, albo też, mówiąc najzwyczajniej w świecie, był po prostu wkurzony. Nie oznacza to oczywiście, że nie warto zwracać uwagi na takie opinie. Należy jednak podejść do nich w taki sposób, jak gdyby były one częścią pewnego schematu. Schematu oceniania danej firmy. Unikaj też opinii, jakie znajdziesz o danej firmie w różnych portalach internetowych. Dlaczego? Dlatego, ponieważ bardzo często nie weryfikują one tego, kto wystawia taką opinię. I zdarza się, że opinię danej firmie wystawia zawistna konkurencja, a nie jej rzeczywiści klienci. Jeżeli chciałbym tutaj Ci coś dobrego doradzić, to zwróć uwagę na dwa źródła opinii.
Facebook oraz wizytówka Google. Owszem, zdarza się, że opinię na przykład na profilu firmy w Google potrafi wystawić Ci konkurencja albo klient, który sam coś zawalił, ale któremu zwróciłeś uwagę, a on w podziękowaniu postanowił zrewanżować Ci się złą opinią. Ba, w niektórych przypadkach nawet nie jedną, ale 10, ponieważ pozakładał szybko 10 kont w Google i powystawiał Ci opinię. Nie muszę mówić, jakiego rodzaju to były opinie. Na szczęście od pewnego czasu Google bardzo dobrze weryfikuje tego typu nienaturalne opinie i jeżeli na przykład zauważyłeś, że na Twoim profilu pojawiła się nienaturalna opinia, to możesz taką opinię zgłosić do Google jako nienaturalną i zażądać jej usunięcia. Ten proces dzisiaj jest o tyle łatwiejszy, że Google używa różnego rodzaju metod do weryfikacji, czy dana osoba faktycznie była w naszej firmie, czy dana osoba faktycznie weszła w nią w interakcję. Żyjemy w czasach, w których praktycznie z nas każdy ma smartfona. A mając smartfona jesteśmy pologowani do różnego rodzaju usług, bardzo często jesteśmy też zalogowani do usług lokalizacyjnych. A to oznacza, że Google naprawdę ma mocno ułatwione zadanie w sprawdzeniu, czy faktycznie weszliśmy w interakcję z daną firmą. Jeżeli uzna, że takiej interakcji nie było, to opinię po prostu usuwa. Ale to nie wszystko. Mając opinię w profilu firmy Google, możesz do nich także się odnosić. Więc nawet jeżeli Google uzna, że nie usunie tobie jakiejś opinii, ponieważ uważa, że to faktycznie był twój klient, a to nie był twój klient, no to co możesz zrobić? Możesz wejść i odpowiedzieć na taką opinię. Do dzisiaj pamiętam sytuację, jak jedna z klientek zadała mi pytanie, co zrobić, ponieważ na profilu pojawiła się nienaturalna opinia. Ja się zapytałem, Pani Ewo, co to była za opinia? No, panie Sebastianie, no pacjentka napisała mi, że podlewam kwiatki podczas wizyty. Ja na to, no i jaki jest problem z tym związany? A ona mi odpowiedziała, no problem jest taki, że kwiatki, które mam w biurze, są sztuczne. Skoro tylko uzyskałem taką odpowiedź, poradziłem pani Ewie, aby napisała tak. Droga Basiu, jeżeli byłabyś faktycznie moją klientką, to wiedziałabyś, że nie mogę podlewać kwiatków, ponieważ wszystkie są sztuczne. Więc jeżeli uważasz nadal, że to ja podlewałam kwiatki podczas twojej wizyty w naszym gabinecie, to nie obraź się, ale musiałaś mnie z kimś pomylić. No albo jesteś też moją konkurencją. Niezależnie od tego życzę tobie miłego dnia. Co zyskujemy, odpowiadając w taki sposób na negatywną opinię? No cóż, bądźmy szczerzy, ludzie nie są idiotami. Jeżeli ktoś przeczyta opinię klienta, a później odpowiedź właściciela, to musiałby być idiotą, aby uznać, że owa Basia faktycznie była niezadowolona z usług pani Ewy.
Chciałbym na koniec, aby zamknąć temat opinii klientów, poruszyć jeszcze jedną ważną rzecz. Schematy. Zachęcam Cię do tego, aby nie czytać tylko jednej czy dwóch ostatnich opinii, ale aby zwrócić uwagę na większość z nich, a co najmniej na kilkanaście, a najlepiej parędziesiąt. Dlaczego? Otóż naturalne opinie charakteryzują się tym, że są naturalne, a więc praktycznie każda z nich jest inna. Opinie zaś, które są wystawiane przez, nazwijmy to, zaprzyjaźnione firmy, albo też są pozyskiwane skąd w sposób nienaturalny, na przykład poprzez kupowanie tych opinii, mają to do siebie, że w swoim oddźwięku już są sztuczne, a mało tego, dodatkowo są napisane według tego samego schematu lub też kilku schematów, które w łatwy sposób wychwycisz, jeżeli zapoznasz się właśnie z większą ilością takich opinii niż jedna, dwie czy trzy. Zwróć też uwagę, czy właściciel firmy odpowiada na opinie od swoich klientów, ponieważ odpowiadając pokazuje, że te opinie są dla niego ważne i że bardzo ceni sobie te opinie, a ceniąc opinie, ceni klientów. Metoda numer 5. Niezależnie od tego, gdzie znajdziesz opinię, sprawdź je. Mało kto decyduje się na sprawdzenie opinii, jakie znajdzie o danej firmie. Ot, przeczyta tę opinię na stronie internetowej, na Facebooku, na wizytówce Google, no i już łapie za słuchawkę i dzwoni. Chwila, chwila, a zastanawiałeś się czasem, co by było, jakbyś porozmawiał z taką osobą? Jakbyś zadzwonił do firmy, która wystawiła daną opinię i zapytał, jak współpraca wyglądała w praktyce? Zdarza mi się czasem wykonywać tego typu telefony i uwierz mi, za pierwszym razem byłem bardzo zdziwiony, jak słyszałem autentyczne zdziwienie w głosie ze strony osoby o tym, że jej opinia znajduje się na stronie, ponieważ albo była niezadowolona, albo też opinia nie odzwierciedlała tego, co tak naprawdę miało miejsce podczas współpracy. I dlatego bardzo, ale to bardzo zachęcam Ciebie do stosowania tej metody weryfikacji. Opinię o danej firmie może napisać każdy, nawet osoba, która nie pochodzi z tej firmy. Jeżeli jednak już porozmawiasz z danym klientem, z byłym lub też obecnym klientem firmy SEO, to dostaniesz informację z pierwszej ręki o tym, jak wygląda taka współpraca w praktyce. I taka informacja będzie z pewnością informacją na wagę złota. Powodzenia! Po odsłuchaniu odcinka już wiesz, za pomocą jakich metod możesz sprawdzić firmę SEO. Omówione w tym odcinku metody możesz stosować wybiórczo lub w połączeniu ze sobą. Osobiście zachęcam Ciebie do stosowania jednocześnie wszystkich 5 metod, ponieważ tylko w ten sposób osiągniesz najlepsze rezultaty. Ponieważ tylko w ten sposób zminimalizujesz ryzyko podpisania umowy z niewłaściwą firmą SEO. Oczywiście nie ograniczaj się tylko do omówionych tutaj metod, bądź kreatywny.
Każda dodatkowa metoda, jakiej użyjesz do weryfikacji, sprawi, że zwiększysz szanse podpisania umowy na pozycjonowanie dobrej dla Ciebie, a nie tylko dla firmy SEO. Jeżeli w trakcie słuchania tego odcinka nasunęły Ci się jakieś pytania, pamiętaj, że możesz się ze mną w każdej chwili skontaktować. Wejdź na www.seoprofi.pl. Do usłyszenia.